Siema, siema, z tej strony Jakubek Kubek, a dzisiaj gramy w Plague Inc, Plague Inc, tak się pisze. I w tej, ta gra polega na tym, że wcielamy się w jakieś wirusa, bakterie, cokolwiek i po prostu ja, nowa gra to jest bakteria, wirus, grzyb, pasożyt, prion, nanowirus i broń biologiczna. I nasz cel to musimy zniszczyć ludzkość. Tak, czyli zabić wszystkich. To mam jeszcze jakieś inne, ale to to nie. Bakteria, no już bakterią grałem. I na normalne muszę przyjść, żeby przejść do wirusa. Specjalno w ogóle na trzydziestym odcinku. trzydzieści odcinków już mam na kanale. Więc dobra. Yy, najpierw sobie weźmy... Ja, oszustwa, co to jest? A, dobra, takie coś. Dobra, nieważne. Yy, nazwa choroby. Nic tu nie muszę dodawać. Rozpocznij. Witamy w Plague Inc. Yy, bla, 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 to już wiemy. I muszę zaznaczyć kraj, w którym rozpocznie się zaraza. Yy, często ludzie wybierali Chiny, bo tam jest wiadomo dużo ludzi takich tam. O. Yy, jak wirus rozpoczyna się w Chiny, Chiny, bla bla bla, bla bla. Yy, ściszę dźwięki jak coś, bo tam są takie dźwięki niefajne. Tu może być dość dużo cięć, bo ta gra serio może się ciągnąć jakieś piętnaście czy dwadzieścia minut. Ym, no, więc będzie to trochę cięć i widzimy, jak mówiłem, yy, widzimy się za kilka minut. A, w ogóle nie pokazałem wam jeszcze tego, że tutaj mamy D N A dziewięć, tu mamy rozprzestrzenianie się, objawy, umiejętności, ale teraz nie no, idziemy w rozprzestrzenianie się. Najpierw robię y, ja, to jest dziewięć, dziewięć, wodę. Wodę, bo to jest, wiadomo, y, Chiny to są takie, wiadomo, zaludnione, wszystko potrzebują tam wody dużo, no i wiadomo, zakażamy wodę i I lepiej nam to idzie. Jak na razie jedenaście zarażonych i widzimy się za kilka minut. Dobra, jak na razie moje statystyki są takie, że lokalizacja startowa Chiny, data rozpoczęcia dziewiętnastego szóstego dwa tysiące dwudziestego, że to chyba mój dzień teraz jest. Tak, to znaczy dzień, w którym teraz ja jestem. Oj, sorki. Zakażeń dziennie, dwa zgony na dzień zero, bo jeszcze nie zabijamy. Oj, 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 już mam tyle. Ile choroba? Zakażeń dziennie mam. Ojejku, jakieś nefsy. Dobra, nieważne. Ej, w ogóle co mi teraz urodzi- yy, zrobiło się? Zobaczcie, ta druga od góry. Druga od góry to jest, yy, zobacz, przeczytajcie sobie. Dyktator żąda zaćmienia słońca na urodziny. No, bez komentarza. Dobra, słuchajcie, lecimy z grubej rury. Zakażeń dziennie cztery tysiące siedemdziesiąt trzy, a, z, a zarażeni to sześćdziesiąt tysięcy, y, no tyle. Martwi dziewięćset siedemdziesiąt siedem, nie wiem jak oni umierają. No ale dobra. No i gramy dalej. No to znaczy dalej cięcie. I słuchajcie, ta gierka jest chyba już wygrana. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Wow, a, wow, ile kra... O, ho, ho, ej, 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 stop, stop. Stop, bo ja chcę coś wytłumaczyć. Jesteśmy w Arabii Saudyjskiej, czyli takim kraju, gdzie lotnictwo jest dość rozwinięte. Więc teraz mamy więcej jakby, no więcej państw, więcej państw możemy zakazić, zarazić. Yy, więcej zakażeń niż przy H I V. Dobra, dobra. Teraz tak, rozprzestrzenianie. Jest osiemnaście, a to ekstremalny bioaerozol kosztuje dwadzieścia. Więc no, zbieram na niego, więc cięcie. E, dobra, takie coś nam Wielka Brytania zrobiła. Wstrzymajcie sobie teraz filmik i popatrzcie. No takie coś ma dziewiętnaście, więc niestety muszę coś takiego zrobić. Odporność na leki minus jedenaście. I powoli będę szedł już w objawy, żeby szybciej to jakoś szło. I żebyśmy wykryli, żeby była jakaś zabawa i żeby już zabijało. Więc dobra, lecimy.
Słuchajcie, no o tym właśnie myślałem. Mamy wysypkę, super. Yy, zmutowałem się wysypką. <laughs> Jezu, jak to zabrzmiało, ale dobra, nieważne. Yy, mniej wydajni. Ale to może być dobre na lekarzy, więc się nam wolniej wyleczą. Yy, to jest nudne. To też. Yy, to dobre jest. Nudności. Dobra. To już tyle. Dobra, już nas ogólnie wykryli. Dobra, już mnie leczą i to bardzo dobrze. Olimpijski spoiler, jej! I słuchajcie, mam D N A. Oj, uderzyłem w kaloryfer. Ile mam D N A teraz? siedemdziesiąt jeden punktów D N A. Dobra, to zrobimy coś sobie. Oni obserwują nas. Już jest pięćdziesiąt procent, a ja mam już tyle. Dobra, już chyba mnie nie ma. Zostało trzydzieści pięć dni do końca. A ja mam już tyle. No taką mam śmiertelność. Ej, przed chwilą dostałem informację, że niewydolność wielonarządowa może spowolnić yy, te, może spowolnić pracę nad lekiem. A chwilę później to X D. Miałem, że miało być dziesięć dni, a jest czterdzieści trzy dni. Zobaczcie to. Polska panuje anarchia. No to już chyba wygrałem pierwszy raz na poziomie średnim. sześćdziesiąt sześć dni zostało do końca. Rządy upadają wszędzie. Patrzcie, rząd upadł, rząd upadł. X D. Zostało czterdzieści, trzydzieści osiem milionów do końca. Już zostanę z wami. Ach, ale długi odcinek, żeby mi się tylko nie przerwał. Więc tym akcentem wygranej kończymy odcinek. Jeśli mi się teraz przerwie, to już się żegnam, więc cześć. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Elo. Jak coś, lekarstwo zostało sto trzydzieści pięć dni.
pięć milionów. Mi się ręce drżały cały czas, żebym tylko wygrał. Pierwszy raz. Takie coś. sto dziewięćdziesiąt jeden, sto czterdzieści sześć. Co tam się dzieje na świecie? Dawaj, dawaj, szybko, szybko, ruchy, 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 ruchy. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, muszę odcinek skończyć. X D. I zero, i wygrana. Więc myślę, że odcinek wam się spodobał. To są wykresy. Następny. Dlaczego jedna gwiazdka? Super. I elo.